Izrael Abraham Sztaffel, drzeworyt sztorcowy, rytował według fotografii Konrada Brandla Edward Karol Nicz. Kłosy, Warszawa, rok 1885. W History of Computer Science na wczesnych etapach rozwoju informatyki figurują nazwiska obcobrzmiące, takie jak Blaise Pascal czy Wilhelm Gottfried Leibniz, ale zaraz po nich, troszkę poniżej, troszkę później figurują już nazwiska miło brzmiące w polskim uchu, takie prawdziwe dziewiętnastowieczne polskie nazwiska. Abraham Jakub Sztern, Chaim Zelig Słonimski czy Izrael Abraham Sztaffel. Ten ostatni wraz z wyżej wymienionymi będą bohaterami dzisiejszej historii jednej grafiki. Każdy z dopiero co wymienionych był konstruktorem innej maszyny liczącej, oczywiście jeszcze mechanicznej. Wszyscy byli ludźmi wybitnymi, utalentowanymi, wynalazcami, innowatorami, laureatami najwyższych nagród, autorytetami w swojej dziedzinie, członkami ważnych stowarzyszeń naukowych itd., itd. Jakąś miarą ich życiowego sukcesu było publiczne uznanie, reputacja, jaką cieszyli się u współczesnych, społeczny prestiż czy nawet popularność. Czasami popularność przekraczająca granice Królestwa Polskiego. Informacja o tym, że prasa zagraniczna poświęciła nieco uwagi osobom i działalności trójki wyżej wymienionych wynalazców, wymaga komentarza, wymaga wprowadzenia w kontekst sytuacyjny. Otóż Sztern, Słonimski i Sztaffel stanowili prawie połowę niewielkiej, bardzo elitarnej, bo tylko siedmioosobowej grupy polskich Żydów, których prasa zagraniczna wydawana na zachodzie Europy, wydawana nawet za Wielką Wodą, zauważyła, poświęcając im czasami kilka nawet artykułów i zamieszczając portrety ich, ewentualnie wizerunki ich wynalazków.
Z tym publikowaniem portretów bywało różnie. Na przykład portret Staffla opublikowano tylko i wyłącznie w Polsce, ale za to dużo o nim w pewnym momencie pisano za granicą. I to w najbardziej prestiżowych pismach, najważniejszym brytyjskim tygodniku ilustrowanym i najpoważniejszym amerykańskim piśmie technicznym o charakterze popularno-naukowym. Z tych i innych tekstów wynika, że interesowali się nim, a właściwie jego dokonaniami dyrektorzy z Bank of England. Nawet osobiście się do niego pofatygowali. Spotkała się też z nim, żydowskim zegarmistrzem z Grzybowa, także, właściwie powinno się ją wymienić na pierwszym miejscu, królowa Wiktoria w towarzystwie księcia małżonka Alberta. Ani królowa, ani książę małżonek nie musieli pokonywać jakiejś wielkiej drogi, żeby spotkać Staffla, bo Sztaffel był w Londynie, a z Buckingham Palace, siedziby brytyjskich monarchów, do Hyde Parku, gdzie wybudowano Pałac Kryształowy, było zaledwie 2 mile. Crystal Palace był siedzibą pierwszej w historii Światowej Wystawy Przemysłu Wszystkich Narodów. Przy okazji chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Z Warszawy, z Grzybowa do Londynu, do Hyde Parku była odległość 1500 kilometrów, jeśli mierzyć ją w milach. Natomiast między królewską parą a zegarmistrzem z warszawskiego Grzybowa, bo Sztaffel był zegarmistrzem <clears throat> z zawodu, jeśli nie mierzyć w milach, to dystans jest znacznie większy, ale mniejszy widocznie, jak się okazało, od jego dokonań. Na pierwszym w historii Expo 37-letni Sztaffel otrzymał złoty medal za zbudowanie, cytuję tutaj, maszyny rachunkowej do 4 działań arytmetycznych, przewyższającej niezawodnością, szybkością działania i prostotą obsługi nie tylko wszystkie dotychczasowe konstrukcje, w tym relatywnie niedawno skonstruowane machiny liczące Szterna i Słonimskiego, ale również współczesne machiny rywalizujące z jego urządzeniem na wystawie londyńskiej. W Londynie pokazał też również Wiktorii Albertowi swój drugi wynalazek, przyrząd do badania składu stopów metali szlachetnych, działające w oparciu o prawo Archimedesa. Gwoli jasności i ścisłości, Archimedes nie mieszkał na Grzybowie, był uczonym greckim pochodzenia sycylijskiego.
Jak to już zostało wyjaśnione, to możemy wrócić do tej niewielkiej siedmioosobowej grupy polskich Żydów, dla których znalazło się miejsce na łamach zagranicznych czasopism. Byli to poza Szternem, Słonimskim i Sztaflem wielki, odnoszący sukcesy na scenach całego świata aktor Bogumił Dawison. Dwóch szachistów ze ścisłej światowej czołówki, Szymon Winawer i Samuel Rosenthal, oraz skrzypek Henryk Wieniawski, którego przedstawiać chyba nie trzeba. Dawisonowi, Wieniawskiemu, Winawerowi i Rosenthalowi było łatwiej, bo muzycy, aktorzy, nawet szachiści mają w jakiś sposób automatycznie zapewnioną publiczność. Natomiast Sztaffel, Sztern, Słonimski zdobyć jakąkolwiek popularność mogli tylko i wyłącznie dzięki prasie ilustrowanej, jedynym poważnym medium wówczas. W pewnym momencie artykuły w prasie ilustrowanej o tych trzech wynalazcach zaczęły być, nikt nie jest wieczny, artykułami o ludziach, którzy niedawno odeszli. I po tych artykułach przez co najmniej kilkadziesiąt lat następnych nie było. Dla Sztafla, Słonimskiego, Szterna nie było też miejsca w encyklopediach, co w jakiś sposób jest zrozumiałe, bo pierwsze maszyny liczące zostały zastępowane powoli maszynami coraz lepszymi, później jeszcze lepszymi, później jeszcze lepszymi. A później tak już doskonałymi urządzeniami, że stały się impulsem do powstania nowej gałęzi nauk ścisłych, informatyki. A wtedy to, za co zostali wynalazcy docenieni i uhonorowani za życia, okazało się niespodziewanie, wiele, wiele lat po ich śmierci, ni mniej, ni więcej, tylko początkami informatyki. I tak rozpoczęło się Life After Life Szterna, Słonimskiego i Sztafla. Triumfalny pochód z nędzy do pieniędzy. Oficjalne przeniesienie z kategorii zapoznani XIX-wieczni wynalazcy do kategorii prekursorzy nowoczesności. Nieprawdopodobny awans, gigabajty w encyklopediach online, hasła osobowe w papierowych leksykonach, a przedtem ich nazwiska pomijano milczeniem. Historia życia Szterna, Słonimskiego, Sztafla jest nadzwyczaj Pouczająca, dlatego że swoim <laughs> życiem, tym życiem po życiu, pokazali, że ocena zjawisk historii nigdy nie jest i nigdy nie może być definitywna, dlatego że zawsze coś się jeszcze zdarzy, co może na tę naszą ocenę wpłynąć. Więc na razie, póki informatyka nie wyszła jeszcze całkowicie z obiegu, a według wstępnego rozeznania nie zanosi się na to rychło, troszkę inaczej trzeba głosić ich zasługi i tak właśnie inaczej się je teraz głosi. Po drugie, pokazali, zwłaszcza Stern i Sztaffel, że pomijanie w encyklopediach ludzi, których nazwiska zaczynają się na esz, to znaczy na SZ, jest z punktu widzenia naukowego nonsensem i drogą prowadzącą zawsze na manowce i jako praktyka ze wszech miar zasługującą na potępienie.